Kolejne łódki odbijają. Już wchodzimy, jesteśmy blisko Szczecina. Tak, późna godzina, za 25. Za 20, uwaga, żeby tutaj nie tego nie huknął Bilbao. Tak, za 25, 22. Trochę nas ten wiatr i prąd przytrzymał. Także, no ale wszystko w czasie, akurat żeby przed nocą dojechać. Tak jest. Ahoj, ahoj, ahoj. Ahoj Szczecin. Ahoj Szczecin. Powolutku. Studenci zostają, bo sami nie dojadą. Tak, a ta reszta ulżyło nam teraz.